Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj sobota, drugi listopad i miałem się już dzisiaj na grzyby nie wybierać, miałem jechać tylko jutro na rower, no ale musiałem się wybrać dzisiaj, bo bardzo chciałem i no i to zrobiłem. No póki co powiem Wam, że średnio, no ale już, już jest to pierwsze grzybobranie w listopadzie, czyli no ostatnim miesiącu tego sezonu grzybowego dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i pierwsze dzisiaj gdyby, grzyby, które znajduję, no to są maślaki. Ostatnio powiedziałem na filmie, że powoli u mnie się maślaki pojawiają i wydaje się, że może to być prawda. O, zobaczcie. Super maślaczki jeden. Tutaj jest drugi. O, no niczego sobie. Mogą być takie dwa. I tutaj mamy trzeciego. No. No ten już troszkę starszy, a więc taka trójka maślaczków może być. Bierzemy i szukamy dalej. Ostatnio był kosz. Dzisiaj jak liczę, że pół kosza to będzie dobrze. Jak ostatnio był pełny, to dzisiaj będzie pół i też będę zadowolony. Bierzemy i szukamy dalej. Jest i on, słuchajcie, pierwszy dziś, ale bardzo stary. No ale się trafił. Borowiczek. O! Gigant. Borowik gigant. Taki okaz wielki. Ło. No, jest duży. Nie, nie jest taki... Nie jest w najgorszym stanie. Jest jaki jest. Ale ja go biorę. Zabieramy go i szukamy dalej, ale dzisiaj już mogę to powiedzieć, że wysyp grzybów się już no skończył. Niestety. Już ich nie ma tak dużo, jak było jeszcze tydzień temu. Przynajmniej zobaczymy, może, może podgrzybki. Na razie się mi nie pokazały. A jak będą, no to myślę, że będzie całkiem kolorowo i fajnie. Bierzemy i patrzymy dalej. Dzisiaj, słuchajcie, też na grzybobranie zabrałem siostrę. No i słuchajcie, może powoli, może powoli coś ruszy. Na razie podgrzybków nie ma, są maślaki i prawdziwki. Zobaczcie, takie giganty. Noga się urwała, ale jest, ale jest zdrowy. Zobaczcie na niego. Patrzcie, jaki wielki kapelusz. No dałbym mu trochę dni. Mniej niż tydzień, ale trochę jest. Ale trochę jest.
No super. A to jeszcze nie wszystko, słuchajcie. Tutaj obok prawdziwki właśnie to jest ich charakterystyczna też cecha, że one nie rosną pojedynczo. Zobaczcie, tutaj jest... Oj! Słuchajcie. To jest prawdziwek zjedzony od dołu do góry. No tego to aż szkoda, ale jest taki tutaj borowik. No, no dzisiaj to już borowiki młode rosnąć raczej nie będą. Zobaczymy, co będzie dalej. No tym borowikiem się załamałem. No słuchajcie, teraz mniejszy borowik, ale niekoniecznie młodszy. No ale jest o taki. No ten to już nie urósł za dużo. Może jest trochę młodszy niż tamte dwa. A przynajmniej tamten jeden na pewno. A do dużych rozmiarów to nie urósł. Jest jaki jest. No ale jak prawdziwek to bierzemy. No, może nie będzie tak źle, słuchajcie, no. Jak się podgrzybki pojawią, to powinno być dobrze. A na razie prawdziwki. O taki teraz. Zabieramy. Oj, prawdziwki to już, słuchajcie, druga młodość. No niestety. O, nie jest, nie jest zły grzyb, nie wiecie. No ale jednak widać, że no je, za niedługo będziemy powoli, no kto wie, to już prawdziwki no powoli się kończą, no już nie rosną, nie rosną młode. Słuchajcie, kto wie, być może więcej prawdziwków nie będę miał w tym roku, więc cieszę się nimi bardzo, bo no bo nie wiem, nie wiem jak to będzie z prawdziwkami. Zdaję sobie też sprawę, że już listopad. No w listopadzie to ci się prawdziwki nikomu się z was na pewno nie pokazały w wysypie, w wysypie, no bo wiadomo, że tak to mogły rosnąć jakieś pojedyncze okazy, ale no już prawdziwki cieszymy się każdym, a więc taki borowiczek kolejny ląduje do koszyka. Oj, słuchajcie, kolejne wielkie, piękne borowiczysko. No same giganty dzisiaj, ale ten chyba najładniejszy z tych wszystkich. Zobaczcie go. O, ale super. Oj, ten borowiczek super. Chyba najładniejszy ze wszystkich dzisiaj grzybów. Super się prezentuje. Póki co borowiki są, a podgrzybków nie ma. Zobaczymy. O, noga twarda. Jak dąb. Jak dęby, które tutaj rosną. Sobie. Jest. Bierzemy. I szukamy dalej. I kolejny gigant. Zobaczcie. No, słuchajcie. Wow. Wyskoczył.
Patrzcie, jest. A to jeszcze nie wszystko. Bo to, co tutaj mam, to jest jakiś, słuchajcie, cud. Zobaczcie, tu jest borowiczek. Ale idę, idę, idę i patrzcie, co tu jest. Zobaczcie. No jak? Jak on się tutaj znalazł? Jak on tutaj urósł, słuchajcie, no. Nie wiem. Naprawdę. Taki młodziutki, ładny prawdziweczek. Świeży, biały pod spodem. No super. Prześlicznie. Nie wierzę w to. Ale dzisiaj borowiki naprawdę. Patrzcie. Tutaj ten gigant, a tutaj taki młodziaczek. No super, super, naprawdę, no nie, nie spodziewałbym się tego. Naprawdę. Bialutki pod spodem, ładny, młody borowiczek. drugi listopad dzisiaj. Super. Słuchajcie, podgrzybków dzisiaj nie ma. Borowików dużo. I również są, słuchajcie, też maślaki. Maślaków też całkiem, całkiem sporo dzisiaj, a podgrzybków nie ma. No ja nie mówię, że jestem na miejscach typowo na podgrzybki, ale no raczej spodziewałbym się ich tutaj. Natomiast prawdziwków bym się tutaj nie spodziewał. Takie dwa. I moja siostra tutaj kolejne ma. No dzisiaj grzybobranie również się nam udało. To już mogę powiedzieć, nie wiem co jeszcze będzie. Co mnie jeszcze czeka dzisiaj. Tutaj kolejne maślaki. Zobaczcie. Z moją siostrą mamy. O, jeden, drugi. Nie, maślaki się pokazały u mnie. No i super. Jest jeszcze trzeci. Tutaj jest czwarty. O. I tu jeszcze piąty. A więc siedem maślaków. Łącznie z tamtymi dwoma. Jest. Tutaj taka piąteczka. O, super. Super. A więc bierzemy i koszyk zaraz będzie pełny, słuchajcie. W końcu się nam podgrzybki, słuchajcie, pokazały, bo no chwilę już ich nie było i martwiłem się, co to będzie. No ale w końcu są te grzyby. W końcu są. Tutaj drugi podgrzybeczek. No cienka noga, ale jest. Tutaj, słuchajcie, trzeci. O, zobaczcie. Tu trzeci. No trochę objedzony. Tutaj obok był czwarty. A więc takie jeszcze dwa.
I tutaj jeszcze, słuchajcie, jest jeszcze jeden. Chodźcie. Idziemy. O tutaj, zobaczcie. Ten chyba najładniejszy z tych wszystkich. O, taki świeży, ładny, żółty pod spodem. Jeszcze. No ten, ten, to się nawet zastanawiam, czy go brać. Zobaczę. Ale tutaj, o, te trzy zabieram ze sobą i idę dalej. No koszyk już, słuchajcie, pełny. Więc za chwilę będziemy pewnie powoli wracać. Zobaczymy. Na razie bierzemy podgrzybeczki i idziemy dalej. No słuchajcie, w końcu się podgrzybki pokazały, ale maślaków oczywiście, słuchajcie, też jest pełno. Takich fajnych, ładnych. Ten to zobaczcie na jego trzon. No, na, no jak kozak normalnie. Słuchajcie, jego trzon. A tutaj, tutaj maślak, ale kawałeczek dalej pojawiły się borowiki ceglastopore. No w tym roku jest dobry sezon na borowiki ceglastopore. To muszę przyznać. Jeden. O, a tu drugi borowik ceglastopore. A więc takie trzy grzywki. Super, super. No zaraz będę wracał. Grzybobranie dzisiaj się udało bardzo. Zobaczymy, co jeszcze się pokaże. Może nic. Okaże się za chwilę. No i słuchajcie, na dzisiaj kończymy już grzybobranie. No, może i bym w lesie został dłużej, ale, ale koszyk jest już pełny na fulla, więc, więc super. No co mogę powiedzieć? Prawdziwki, no to widać, że się, że się kończą. Podgrzybki się pokazały na koniec. Bardzo dużo jest też również maślaków. Nawet mi się jeden maślak, słuchajcie, pstry trafił. No a poza tym zwykłe maślaki. Oczywiście też dużo ładnych takich super, o, podgrzybeczków, o, też mi się trafiały. Na koniec się pokazały, bo tak to nie było. No i dużo wielkich prawdziwków, no to to też na pewno prawdziwki dzisiaj. I maślaki zdominowały to grzybobranie, podgrzybków trochę. Żadnego kozaka. No na tym miejscu nie byłem chwilę, byłem gdzieś na tym, na którym dzisiaj szukałem, byłem gdzieś no w połowie października dzisiaj już, no tak z pół miesiąca temu myślę, gdzieś około tak.
No i tyle. Tyle grzybów. A więc na plus, na plus borowiki, maślaki, podgrzybki. No ten tutaj nawet z góry z kapelusza przypomina zajączka, ale jest to oczywiście nasz klasyczny podgrzybek brunatny. A więc super grzybobranie. Trzy soboty ostatnie z rzędu. Co je łączy? Że zawsze z nich wynosiłem pełny koszyk grzybów z lasu. Zawsze wynosiłem w ostatnich trzech sobotach. Dzisiaj, tydzień temu i dwa tygodnie temu zawsze był pełny koszyk. Dzisiaj tą pasę podtrzymałem. No i super, no i super. A więc pełny kosz. Grzyby jeszcze są, ale to już, to już mogę powiedzieć, że już no już jest ich dużo mniej. No wrażenia jednak po tygodniu mimo wszystko są, że jest tych grzybów mniej, ale finalnie, finalnie. Nieważne są wrażenia, finalnie udało się cały koszyk uzbierać. No i super, no i super. Mnóstwo, mnóstwo grzybów dzisiaj jest. No a więc na dziś, na dziś to już słuchajcie tyle. Żegnam się z wami. drugiego listopada, sobota. Dzisiaj zaduszki i no i powtórzę to jeszcze raz. No wysyp grzybów raczej już no dobiegł końca, ale, ale mimo wszystko kosz się udało zbierać pełny. Borowiki, podgrzybki i maślaki. A więc żegnam się, pozdrawiam was. Do zobaczenia. Życzę wam jeszcze dużo grzybów jeszcze w tym sezonie, w listopadzie. Do zobaczenia. Cześć.